Julek i Filip w świecie przyrody, czyli seria przygodowych audiobajek o przyrodzie. Bo nasze bajki to przyroda opowiedziana na głos. Dzień dobry, drodzy słuchacze. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Pomysłodawcą jest mój patron Marcel, który kiedyś sam wypatrzył bohatera tej opowieści w stawie. Trzeba być znakomitym obserwatorem przyrody. Gratulacje, Marcel. Niezmiennie zachęcam Was do odwiedzenia profilu przyrodniczych audiobajek na Instagramie oraz sklepu. Znajdziecie tam długą audiobajkę o przygodzie chłopców w Hiszpanii oraz kolorowanki. Wszystkie szczegóły podałam Wam w opisie tego odcinka. Miłego słuchania! Odcinek czterdziesty ósmy. Strażnik czystości. Ach, no i mamy wakacje. To taki wyjątkowy czas w świecie przyrody, kiedy wszystko aż buzuje kolorami i zapachami. Słońce uśmiecha się do nas złocistymi promieniami, a niebo jest tak błękitne, że gdyby to było możliwe, to wskoczylibyśmy do niego jak do morza lub jeziora. W lesie pachnie jagodami, a drzewa szeleszczą tysiącem zielonych liści. A czy widzieliście ostatnio łąkę? W letnie dni łąka przypomina kolorowy dywan pełen stokrotek, chabrów i maków. Dla mnie nie ma nic bardziej wakacyjnego jak lato nad jeziorem, gdzie woda lśni w lipcowym słońcu jak rozpuszczone szkło. Trzciny szeleszczą tajemniczo, a nad taflą przelatują ważki, prawdziwe helikoptery przyrody. A wieczory nad jeziorem to niesamowity koncert kumkających żab i cykających świerszczy. I właśnie dziś opowiem Wam o wakacyjnej przygodzie Julka i Filipka nad jeziorem, dokąd zabrał ich dziadek Boguś. Tak się składa, że dziadkowie chłopców mieszkali na pięknych nadburzańskich terenach, czyli w pobliżu rzeki Bug. To wyjątkowy region w Polsce, charakteryzujący się dziką przyrodą, malowniczymi krajobrazami i bogatą kulturą. No i jak wam się podoba, chłopaki? Zapytał zadowolony dziadek, biorąc się pod boki i uśmiechając się pod swoim wąsem. Julek i Filip stali na brzegu niewielkiego, ale pięknego jeziorka o krystalicznie czystej wodzie. Jezioro z jednej strony otoczone było skrajem lasu, jakby przy nim przycupnęło dosłownie na chwilę. Brzegi jeziora były porośnięte sitowiem, zaś woda była tak przejrzysta, że widać było na dnie drobne kamyki i leniwie sunące rybki o srebrzystych łuskach.
Tu i ówdzie sterczały stare, powykręcane wierzby oraz wysokie dęby, które pochylały się nad wodą, jakby chciały napić się jej w ten upalny dzień. Dziadku, tu jest wspaniale! Zawołał zachwycony Julek, rozglądając się dookoła. Szkoda, że nie wzięliśmy z domu wędek, westchnął Filipek, który zauważył już wiele pływających w wodzie rybek. Nic straconego, Filipku! Uśmiechnął się ciepło dziadek. Spakowałem dla was podbierak do wyławiania ryb i przezroczyste wiaderko. Podbierak to taka siatka na ryby z dużym kijem. Chłopcy lubili łapać do niego rybki i wrzucać na chwilę do wiaderka, aby móc im się przyjrzeć. Po wnikliwej, przyrodniczej obserwacji zawsze wypuszczali rybki do wody. Filip zaklaskał w dłonie z radości na tę informację i zawołał: Dziadek, jesteś najlepszy! Cała trójka bardzo szybko przygotowała nadjeziorne wakacyjne stanowisko. Dziadek postawił sobie przy brzegu rozkładane krzesełko, zaś obok przenośną lodóweczkę, do której babcia zapakowała zimne napoje i przekąski. Wyjął gazetę do czytania, włożył okulary i powiedział: Zarządzam teraz czas relaksu i zabawy. Ja poczytam gazetę, a wy możecie pochodzić brzegiem jeziora i poobserwować ryby. To jeziorko jest wyjątkowo czyste i jestem przekonany, że znajdziecie tutaj wiele wodnych zwierząt. Mało kto wie o tym jeziorku, więc przyroda w tym miejscu ma się wyjątkowo dobrze. A do tego jeziorko ma płytki brzeg i jest bezpieczne. Chłopcy wzięli podbierak na ryby i wiaderko, a następnie ruszyli w poszukiwaniu podwodnych stworzeń. Rozstawili swoją stację badawczą pod wielką wierzbą, aby mieć trochę cienia wokół siebie. Dzisiejszy dzień był słoneczny i gorący. Hmm, co to była za zabawa! Zanurzali podbierak do wody, a potem obserwowali z zaciekawieniem, czy coś złapali. Nagle usłyszeli czyjeś nawoływanie pełne strachu i przerażenia. Pomocy, pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Chłopcy rozejrzeli się dookoła siebie, ale oprócz ich i dziadka nikogo nie zauważyli. Nie było tutaj żadnych innych ludzi. Kto więc tak rozpaczliwie wołał o pomoc? Czuję go! Zawołał z przerażeniem ten sam głos. Czuję, jak podpływa wielki okoń, a moje nóżki zaplątały się w trawę. Pomóżcie mi, jestem blisko was. Hej, spójrzcie pod wielką wierzbę. Julek szybko podbiegł do pnia wierzby i kucnął wśród przyjeziornych trzcin. I wtedy przez przejrzystą wodę ujrzał małego, biednego raka szarpiącego się wśród wodnych traw. Filip, to rak! Zawołał przejęty.
A ja właśnie zauważyłem pod wodą dużą rybę, która zmierza w naszym kierunku. Jest ciemnozielona ze złotymi bokami i ciemnymi pręgami, jak u tygrysa. Jest coraz bliżej. To okoń! Zawołał przerażony rak. I jeśli natychmiast mnie nie wyciągniecie, to będę jego obiadem. Julek bez słowa chwycił podbierak i pewnie zanurzył go w wodzie. Nie miał ani chwili do stracenia. Podsunął siatkę pod raka i mocno szarpnął do góry, aby jak najszybciej wyjąć podbierak z wody. Za pierwszym razem się nie udało, zaś Julek nie chciał zrobić rakowi krzywdy. Szarpnął jeszcze raz i udało mu się unieść podbierak jeszcze wyżej, ale rak nadal był zanurzony w wodzie. Był mocno zaplątany w trawy, więc Filip zdjął sandały i wszedł do wody, aby delikatnie oderwać poplątane rośliny. Ciął je pewnie swoim scyzorykiem, który na szczęście miał w kieszeni. Julek ponownie podniósł wysoko podbierak, zaś w tym samym momencie duży okoń przepłynął niezadowolony w miejscu, w którym przed chwilą znajdował się rak. Filip nalał wody z jeziora do przezroczystego wiaderka, zaś Julek delikatnie zanurzył w nim podbierak, aby rak mógł spokojnie się z niego wydostać. Mały skorupiak machał intensywnie swoimi odnogami i szczypcami, aby pozbyć się resztek zaplątanej trawy. Dziękuję wam, chłopcy! Uratowaliście mi życie. Myślałam, że już po mnie, ale usłyszałem, jak rozmawiacie i zdałem sobie sprawę, że rozumiem, co mówicie. Czy jesteście obserwatorami przyrody? Tak, odpowiedział dumnie Filipek. Zdarza nam się rozumieć, co mówi do nas świat przyrody. Skorupa raka połyskiwała w słońcu i miała brązowo-brunatny odcień, co było chyba najbardziej zaskakujące, bo chłopcy myśleli, że wszystkie raki są czerwone. Filip naliczył aż dziesięć nóżek, zaś przednie łapki raka zakończone były dużymi szczypcami. Taka liczba odnóży jest charakterystyczna dla skorupiaków, zaś rak był właśnie skorupiakiem. To fascynująca i bardzo różnorodna grupa zwierząt, charakteryzująca się twardym pancerzem, połączoną głową z tułowiem, wieloma odnogami oraz czułkami. Skorupiaki to z reguły zwierzęta wodne i zaliczamy do nich między innymi raki, krewetki, homary czy kraby. Raku, dlaczego nie jesteś czerwony? Zawołał zaskoczony Julek po dokładnym przyjrzeniu się ich nowemu znajomemu. Chłopcy usiedli pod wielką wierzbą, zaś Julek wziął wiadro na kolana, aby mogli jeszcze lepiej przyglądać się rakowi.
Jestem rakiem szlachetnym, gatunkiem rodzimym w Polsce. Nasz pancerz w zależności od wieku ma kolor ciemnobrunatny, oliwkowy, czerwony, a nawet niebieski. Poznacie mnie po tym, że spody moich szczypiec są zawsze czerwone. Zapewne kojarzycie czerwony kolor z rakiem dlatego, bo my, raki, po ugotowaniu, w tym momencie rak aż się wzdrygnął na samą myśl, stajemy się właśnie czerwone. Pod wpływem wysokiej temperatury pewne pigmenty w naszym pancerzu zmieniają barwę na intensywnie czerwoną. Ale kto miałby was gotować? Zapytał tym razem przejęty Filip. Mój drogi przyjacielu, w kuchni polskiej raki uznawane są za prawdziwy przysmak i rarytas, odpowiedział z nieskrywaną dumą skorupiak. W dawnych czasach zupa rakowa była przysmakiem królów na królewskich dworach, a jeszcze sto lat temu Polska słynęła z najsmaczniejszych raków w całej Europie. Nie wyobrażam sobie ciebie zjeść, zawołał oburzony Julek. To bardzo miłe, zaśmiał się rak. Moje mięso ma dużo białka i jest bardzo zdrowe, ale żeby nie było, nie namawiam was do ugotowania mnie w garnku. Cała trójka serdecznie się zaśmiała. Napięcie i strach przed drapieżnym okoniem zniknął, zaś chłopcy rozmawiali sobie z nowo poznanym rakiem jak z dobrym przyjacielem. Filipek zbliżył twarz do przezroczystego wiaderka, aby dokładnie przyjrzeć się rakowi. Nigdy wcześniej nie widziałem raka, powiedział zafascynowany. Twój pancerz wygląda niesamowicie. Nie jest łatwo nas spotkać, odpowiedział rzeczowo rak, machając swoimi szczypcami. Mieszkamy tylko i wyłącznie w czystych wodach. Wybieramy krystalicznie czyste jeziora z kamienistym dnem lub wolno płynące rzeki. Kryjemy się pod kamieniami, zatopionymi konarami drzew lub w głębokich podwodnych dołach, które sobie kopiemy. Nasza obecność oznacza, że woda jest naprawdę czysta. Jesteśmy takimi filtrami czystej wody. W świecie naukowców nazywani jesteśmy bioindykatorami, czyli wskaźnikami czystego środowiska. Wow, czyli woda w tym jeziorku jest bardzo czysta, powiedział Julek do Filipka. Dziadek wiedział, gdzie nas zabrać. Tak, jest tutaj bardzo czysto i uwielbiam tu mieszkać. Dziękuję również za miłe słowa co do mojego pancerza. Jest nowiutki. Jak to nowy? Filip zmarszczył brwi. Nie masz jednego pancerza przez całe życie? Chyba nie ma sklepów z pancerzami dla raków. Zaśmiał się sam ze swojego żartu.
Sam tworzę nowy pancerz, odpowiedział z nieskrywaną dumą rak. Raz do roku zrzucam starą skorupę, aby na jej miejsce odrosła nowa, większa i twardsza. Ten proces nazywa się linienie i dla mnie jest trochę nawet niebezpieczny. Po pierwsze, stara skorupa musi mi tak pęknąć, abym w niej nie utknął i mógł z niej wyjść. Przed linieniem potrafię nawet nie jeść kilka dni z tego powodu. Po drugie, przez pewien czas po zrzuceniu starej skorupy jestem zupełnie bezbronny, bo nowa skorupa jest jeszcze miękka i musi stwardnieć. Dlatego wtedy chowam się w swoich norkach lub zakopuję pod kamieniami. Jestem wówczas łakomym kąskiem dla wielu ryb, takich jak ten podstępny okoń. Jesteś jak rycerz, który co jakiś czas musi wymienić zbroję, aby być silniejszym, podsumował to trafnie Julek. Och, bardzo podoba mi się to porównanie, zawołał uradowany rak i w tym momencie zaczął płynąć w wiaderku do tyłu. Tak, dosłownie do tyłu. Ej, raku, jak to zrobiłeś? Zaśmiał się Filipek. Ty pływasz do tyłu? Ależ tak, zawołał zadowolony rak. Pływam lepiej do tyłu niż do przodu. To moja strategia obronna przed drapieżnikami. Masz jeszcze jakieś ukryte talenty? Zapytał zafascynowany Julek. Przede wszystkim dbam o czystość wody, ponieważ zjadam martwe podwodne rośliny i zwierzęta. Dzięki mnie woda jest porządnie przefiltrowana. Kopiąc moje norki na dnie, napowietrzam wodę, co jest bardzo ważne, a przy tym zapewniam schronienie małym, słabszym rybkom. Moja rola w ekosystemie wodnym jest bardzo ważna. Lubię o sobie myśleć jako o podwodnym strażniku czystości i porządku. Niestety, jest coraz więcej zanieczyszczonych wód i mamy coraz mniej miejsc do życia. Dlatego też jesteśmy pod częściową ochroną gatunkową. Na szczęście w tej nadburzańskiej okolicy jest pięknie i czysto. Julek próbował pocieszyć raka. W tym momencie chłopcy usłyszeli nawoływanie dziadka. Pewnie chciał się z nimi popluskać w jeziorze. Czas było wracać do dziadka, zaś ich nowy znajomy powinien wrócić do swojego domu. Rak poprosił ich, aby wypuścili go w tym samym miejscu, bo pewnie zrezygnowany okoń popłynął szukać pożywienia w zupełnie innej części jeziora. Natomiast on ma tutaj przygotowaną norkę na samym dnie. Julek delikatnie zanurzył wiaderko z rakiem w jeziorze, zaś ich nowy znajomy sprytnie popłynął przed siebie. W pewnym momencie zaczął płynąć do tyłu, aby jeszcze raz rozbawić chłopców. Zastrzygł swoimi dużymi szczypcami, jakby machał chłopców na pożegnanie, a następnie zanurzył się lekko, aż na samo dno jeziora. Szybko zniknął Julkowi i Filipkowi z oczu, chowając się do swojej kamienistej norki. Cóż to była za przygoda?
Jak dobrze, że udało im się uratować tego sympatycznego raka przed okoniem. Trzeba przyznać, że są niezłym zespołem i rozumieją się bez słów. A teraz nadszedł czas na orzeźwiającą kąpiel w jeziorze. Te wakacje były fantastyczne. Ciekawe, co przyniesie kolejny dzień.